Siema.
Przerabiamy busa na kampervana.
Budżet sto tysięcy.
Zapraszamy do oglądania.
Siema, robimy unboxing.
<laughs> Nie no, jak ty.
Siema, robimy unboxing. Nie mamy nożyka profesjonalnego, więc będziemy robić to nieprofesjonalnie.
Michał szalał, zamówił pięć paczek z Allegro. Ja nawet nie wiem do końca, co zamówił.
Tu mamy... Aha, tu mamy oleje, dobra. Czyli mamy filtr powietrza, który będziemy zaraz montować zaraz. E, filtr e, oleju, który będziemy montować później.
Uuu, jaki czysty.
No czyściutki, czyściutki. No dobra, jeszcze filtr powietrza pokażę.
<laughs> Uuu.
Czyściutki. Korek e, odpływu. Będzie trzeba taki klucz kupić też, jak będziemy już olej wymieniać. Dwa oleje, ponieważ tu jest osiem litrów. W środku jest jeszcze.
Jakieś, żeby podpisać, chyba kiedy wymiana oleju. Chyba to są takie paski.
O! Zostawię sobie. Od razu napiszę, ile było kilometrów i co wymieniłem. A wymienię e, filtr powietrza kabinowy, oleju i paliwa. Wszystkie cztery. Takie coś ciężkie.
Paczka numer dwa.
Zamówiłem sobie zestaw narzędzi.
O, to taki malutki.
No.
Ja myślałam, że taki większy on będzie. O, tak o.
Ja muszę w ogóle te rękawiczki ściągnąć, nie wiem po co je.
<laughs> Ja też się wiem.
No, i to jest takie coś. Jest takie coś. No i taki zestawik właśnie był potrzebny, żeby o jakieś rzeczy powykręcać, poprzykręcać i tak dalej.
Iii, jaki, jaki ładny zestaw.
Przyda się, nie będę musiał wkrętarki wiecznie nosić. A do niektórych rzeczy wkrętarka się nie mieści.
Paczka numer trzy.
Paczka numer trzy.
One eternity later. Widzę śrubki.
Udało się otworzyć. I to są,
Co to są?
proszę bardzo, zestaw opasek zaciskowych.
Co to są? A, te metalowe, to.
Metalowe opaski zaciskowe, one będą potrzebne, bo no przy jednej e, rzeczy po prostu jest potrzebna opaska zaciskowa, potem zobaczycie. No opaski zaciskowe zawsze się przydadzą. Next. O, ten się dobrze otwiera. O, a nawet nie musiałem opasek zaciskowych, bo właśnie do tego kupiłem opaski zaciskowe. To będę dzisiaj montował. To o, będę dzisiaj montował. Bo to jest taka guma, która jest do yy, czujnik ciśnienia spalin i rurka.
Yy, czujnika ciśnienia spalin?
I na to wchodzą dwie dwa zaciski metalowe.
Zaciski.
Nie było napisane, że są w zestawie, a są, także spoko. I przedostatnia paczka. A.
Ej, co to jest?
I to są zestawy.
<laughs>
Po pierwsze filtr kabinowy i od razu do Klima Doktor i Klima Fresh do wyczyszczenia klimatyzacji, bo jak już wywalam ten filtr kabinowy, znaczy wymieniam, to od razu odświeżę klimę i ją odgrzybię.
No. To potem jeszcze jak odbierzemy tą paczkę jedną, to Seba, od Seba, to ten, to dogramy.
To dogramy. No dobra, to to co muszę zrobić, to tutaj wrzucić filtr.
Czyli robię tak. No i... I tyle, że nakładam to. No. I teraz potrzebuję gwiazdki.
Dobra, o. Z nowego zestawu.
Z nowego zestawu na przykład. No i to już się trzymie.
Trzymie się.
Teraz tylko to. I tu trzeba dokręcić dwie śruby. Jedna śruba. Druga śruba. Filtr powietrza wymieniony.
Yeah! Ale mechanicy.
Najpierw trzeba wyciągnąć ten czujnik. Wyciąga się go tak, że na dole jest taka, o taka zapadka. To się wyciąga.
Mhm.
Się, się odkłada w bezpieczne miejsce. I po prostu czujnik się... A nie, nie po prostu. Trzeba odkręcić u góry, na samej górze.
Tu?
Tak. Dobra, nie będę jej wykręcał do końca, bo to się po prostu tak wyciągnie. O, właśnie w taki sposób.
No i to jest też nowy ten y, czujniczek, który y, zamawialiśmy, kupowaliśmy jakiś czas temu. Oj.
No i to ma wejść tutaj w taki sposób. I ma tu być opaska zaciskowa. I teraz jest git. I teraz ten czujniczek wchodzi z powrotem w to miejsce. No nie jest git, to jest w tym. I tutaj ten czujnik ciśnienia spalin ma tą rurkę, która idzie ze spalinami. I po prostu tutaj tej gumy nie było, która to łączy, więc spaliny sobie, więc spaliny sobie leciały.
Mhm. Tej czarnej tam między tymi. Dzień dobry. Mamy następny dzień i mamy problem. Poważny problem. Wczoraj jeszcze, jak było ciemno, to widzieliście, podłączyliśmy czujnik ciśnienia spalin tylko i wymieniliśmy filtr. Jaki filtr? Powietrza, tak?
Tak.
Filtr powietrza. No i to wszystko było praktycznie na wierzchu, nic nie ruszaliśmy. Chcieliśmy odpalić auto, a ono nie odpala. Na pewno akumulator działa, bo działa zamek centralny, działają światełka, klima, ale tak jakby, nie wiem, nie mogło to auto zapalić, tak jakby coś z rozrusznikiem, z, roz, z rozrusznikiem, tak?
No.
No. E, <clears throat> no i tam czytaliśmy jakieś opinie i mówią, że wiele osób mówiło, że podczas właśnie wymieniania gdzieś tam tych filtrów, to czasami jak auto jest trochę starsze, kabelki się rozłączają e, i żeby je sprawdzić. No my na razie tam nic takiego nie widzimy, ale no, no, a jutro auto musiało jechać do mechanika, no i zamówiliśmy lawetę i jutro będzie jechało auto do mechanika.
Siemka.
Udało nam się znaleźć niedrogą lawetę na szczęście i mechanik jest też bardzo blisko, więc miejmy nadzieję, że bez problemu koleś tą lawetą zabierze busa, a mechanik naprawi i nie policzy za to miliony monet. Nasza pierwsza poważna jakaś tam usterka, rzecz do naprawienia. No zdarza się i tak, no. A tymczasem <clears throat> Michał jeszcze czyści klimę w sumie. Wymieniamy Filtr kabinowy i Michał tutaj zdemontował cały ten, tą skrytkę, co tutaj była. Yy, I wyciągnął filtr. Kupiliśmy też nowe. Nowy wygląda tak. Kupiliśmy też taką piankę do czyszczenia tej klimy, tych filtrów i tutaj ją Michał zaapli- zaaplikował. I teraz musimy poczekać piętnaście minut i brud powinien spaść pod autem, a my włożymy nowy filtr, tak?
Daj
Uratowani! <laughs> Auto nam działa, nie mogło wcześniej odpalić. Co wam mówiłam, że Jezu, pierwsza taka awaria, a się okazało, że to nie taka...
Szarpałem wszystkie kable, robiłem wszystko, sprawdzałem, wszystko się zgadzało.
Jezu, my się tak już trochę zdenerwowaliśmy, zestresowaliśmy, że co to będzie.
Ostatnia deska ratunku.
Już zamówiliśmy w ogóle lawetę na jutro, żeby nam wzięła to auto do mechanika, bo jutro jedzie do mechanika i tak czekaliśmy na, na tą wizytę właśnie u mechanika. A ten, a auto nie chciało w ogóle odpalić i Michał wszystko sprawdzał, już nie wiedzieliśmy, o co chodzi, tylko filtry wymieniliśmy, a no po prostu masakra. No i się okazało, że to jednak akumulator i w ogóle się dowiedzieliśmy, co ciekawe, że City Taxi ma taką, em, y, oferuje takie usługi, że zamawiacie, koleś przyjeżdża z takim boosterem, podłącza wam do akumulatora, żebyście zapalili sobie auto i jakby to auto trochę pochodziło, żeby akumulator się podładował. No i to kosztuje dwadzieścia pięć złotych, więc oszczędziliśmy trzy stówy na tej lawecie i w ogóle na tym, co może by tam gdzieś mechanik wymyślał, że chodzi nam, pracuje, wszystko dobrze, nie wybuch. <laughs> Czyli po naszej stronie wszystko okej. Jezu, jak ja się cieszę, normalnie kamień z serca. Bo akumulator to też nie jest jakaś tam straszna rzecz, ale też taki booster to już wiemy, że trzeba sobie będzie kupić. Coś chcesz dodać jeszcze?
Nie, że kupujemy booster.
A, no i jeszcze przy okazji, bo teraz ten się ładuje ten akumulator, no to wstawiliśmy do auta taki właśnie do klimy, taki, taka puszeczka, coś włącza i takim sprayem psika do góry i potem się cyrkuluje w środku te powietrze, żeby ładnie pachniało i odgrzybie. Hello, dzień dobry.
Jej.
Bus wrócił nam już od mechanika i tak pokrótce tylko powiemy, że w sumie no, <laughs> ogólnie byliśmy u takiego mechanika, który jest trochę droższy i nie mieliśmy zamiaru u niego wszystkiego robić, ale chcieliśmy, żeby sprawdził całego busa i zrobił nam listę rzeczy super potrzebnych, że teraz już trzeba zrobić i takich mniej potrzebnych.
Sporo się zadziało. Troszkę droższy. W sensie normalnie się robi za trzy tysiące, on robi za dziesięć, jak się okazało.
No nie, ale nawet podłączenie tego komputera to było trzy stówy, a normalnie chyba jest mniej. No ale ogólnie chodzi o to, że powiedzieliśmy mu, jakie to jest auto i czy jest w stanie je sprawdzić i od A do Z i powiedział, że tak, nie ma sprawy, umówiliśmy się na termin. E, no, e, Michał zawiózł to auto, e, po czym on później zadzwonił do Michała po południu, że e, sprawdził tam, jeśli chodzi o silnik, to wszystko co pod maską, tak, ale auto w ogóle nie mógł podnieść, bo nie ma udźwigu na takiego dużego busa.
I w ogóle nie wiedział, że to będzie taki duży bus.
I w ogóle on, on nie wiedział, że to taki duży bus.
No skąd on mógł wiedzieć?
<laughs> No, więc ym, y, to nie było wystarczające powiedzieć, że to jest Renault Master L cztery H trzy. No.
Na bliźniakach.
Tak, na bliźniak. No i zrobił nam taką listę rzeczy do zrobienia i ogólnie no, wypisał swoje ceny i były trzy, było to trzy razy droższe niż normalnie, bo sprawdziliśmy cenę wszystkich części w internecie i oryginalne części kosztowały trzy razy mniej niż on nam napisał. Więc będziemy, Michał sprawdził trochę rzeczy i niektóre y, zrobi sam, bo, są, bo jest bardzo łatwy dostęp i y, nie wymienia się, to, tych rzeczy nie wymienia się ciężko.
Oczywiście pokażę wam, jak będę to robił.
No, Michał Mechanik <laughs> zrobi tutorial. Tak naprawdę cała naprawa po naszemu to ile myślisz, Michał, że wyjdzie maksymalnie cztery tysiące?
No, za części wyjdzie około trzy cztery tysiące, mi się wydaje, może nawet nie. Już tak trochę przeliczam na bogato, że tak powiem. Ale mi się wydaje, że zależy, bo turbinę mamy do regeneracji. Zależy ile za regenerację turbiny albo za taką zregenerowaną.
Mhm.
Ja tam widziałem po tysiąc osiemset.
A ty w ogóle masz koszulkę z Renault.
Tak.
Nie widziałam tego wcześniej.
Ja pan, ja tutaj mam sponsora dzisiejszego odcinka.
<laughs> Tak.
A no. I w sumie co dzisiaj zrobiłem, no to wyrąbałem już dziurę na radio. Na przykład.
Aha, przechodzimy już do tego, co dzisiaj. Dobra, to ja zmienię kamerkę.
A, to coś innego?
Teraz Michał mów, tylko trochę ciemno.
A. No to ja zapalę światełko jeszcze wam tutaj z lampki z tego. No to co, co ja dzisiaj ogólnie zrobiłem, to jak możecie zauważyć, wyrąbałem tę dziurę.
Tak, bo tutaj była taka beleczka, nie?
Bo tu będzie radyjko takie całe i tu będzie ta belka jest niepotrzebna.
Taki ekranik, będzie tutaj cały taki ekranik dotykowy, będzie można podłączyć telefon yy, i, różne takie bajery.
Tak. Podłączyłem kosteczkę do diagnostyki auta i jest zero błędów ogólnie. Pan miał mi jeszcze wysłać błędy. Sprawdziłem jeszcze raz pod maską wszystko i tam widziałem wycieki, wiem gdzie są i wiem co one robią.
A, a powiedz o tym filtrze.
A, no i, i gościu ogólnie dostał ode mnie filtr, znaczy dobrze, że go nie wymienił ogólnie, bo dostał ode mnie oleje i filtr oleju. Ym, I dobrze, że tego nie wymienił wszystkiego na moją prośbę, bo przy turbinie trzeba i tak wymienić filtr oleju i oleje. Ale ogólnie napisał mi i wliczył wymianę filtru paliwa. Yy, I napisał, że z moich części. A ja nie miałem filtru paliwa i on też nie kupił filtru paliwa, a te filtry, które mam, to wszystkie zostały. Więc prawdopodobnie po prostu tego nie zrobił i zapłaciłem za nic.
No.
Więc będę musiał jeszcze raz sobie wymienić sam filtr yy, paliwa, a wziął za to dwie stówy ponad.
Ojej. No.
I nawet tego nie zrobił.
No, niezły koleś. No, ale w każdym razie to dzisiaj właśnie Michał tutaj wyciął tą część. I druga rzecz, to sobie pomierzyliśmy na pace, może tak delikatnie, wam tylko pokażę. Ogólnie sobie po, popatrzyliśmy, jakbyśmy, jakbyśmy kłaść podłogę, gdzie będą belki yy, i gdzie będzie styrodur i tak sobie popatrzyliśmy, ile potrzebujemy yy, i pomierzyliśmy wszystko. Więc Michał jedzie zaraz też do Castoramy, bo no...
Popatrzę sobie ceny, rowerkiem się przejadę, popatrzę sobie ceny, sprawdzę ceny na Allegro, zobaczę, gdzie lepiej i co lepiej. I będziemy kupować styrodur i kantówki i będziemy się zabierać za kładzenie podłogi. Jak to zrobimy, to zabieramy się za elektrykę. Jak to zrobimy, elektrykę i w zasadzie jeszcze wodę.
A, może jeszcze powiedzieć, że jeśli chodzi o elektrykę, to wypełnialiśmy tamte pytania u kapitana przyczepy.
A, tutaj wypełnialiśmy pytania u kapitana przyczepy i nam dobrał... Ups. I nam dobrał całą elektrykę, także super, dziękujemy, naprawdę gość jest rewelacyjny.
No mega. No wszystko nawet, jakie akumulatory, ile ich potrzebujemy, panele słoneczne, ile ich potrzebujemy.
Tak, i nawet opisał na przykład, że do takiego, bo ja jeszcze się, jeszcze się tym tak mocno nie interesowałem. Teraz interesuję się tym, jak podłogę zrobić, interesuję się tym, jakie kable mają być, interesuję się tym, jak turbo <laughs> wymienić, ale nie interesuję się, jak, jaką elektrykę dobrać. To jeszcze jest późniejszy etap. No ale przy okazji, jak byliśmy, to wypełniłem tą ankietę i wszystko wytłumaczył. Wytłumaczył na przykład, że jeżeli taki akumulator weźmiemy, to on jest lepszy na długo, długożywotność. Do tego w sobie ma jeszcze poziom, jeszcze mierzy poziom, ile mu zostało i do tego jeszcze mierzy, żeby nie przeładować akumulatora na przykład. To jest no mega super. No, także super. I ile paneli solarnych i wszystko tam jest. Także naprawdę.
No.
No i w Szczecinie odbiór darmowy. Także fajnie.
Tak, bo mister Akumulator w Szczecinie stacjonuje.
Tak. Ale plan na teraz to jest zrobić podłogę. Jak zrobimy podłogę, to elektryka i woda. W sensie no woda to rury po prostu rozprowadzić, jak, jakiś tam zbiornik mały postawić.
No zbiorniki. Mhm.
O, przy podłodze zrobić jeszcze stelaż na łóżko. I jak to zrobimy, to wtedy zajmę się za mechanikę, czyli, elek- czyli turbina i wymiana tego wszystkiego.
Wymiana tych wszystkich.
Możliwe, że na długi weekend będziemy to robić, bo już tak się dogadujemy, ale zobaczymy.
A co to znaczy długi weekend?
jedenasty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty listopada.
Listopada, tak. Okej.
Bo tam będziemy mieli długi weekend.
Dobra.
Ja wezmę home office jeden dzień, a Olcia ma wolne. I wtedy zrobimy wymianę turbiny, wymianę odmy, wymianę intercoolera, wymianę oleju i wymianę filtru oleju.
Tak. Oleju.
To jest na wtedy przewidziane.
Dokładnie. Dobra. No to chyba tyle.
Tak.
Tak. Taki update'cik. Nara. Masz się przywitać.
Cześć.
Co robisz?
Wyciągam lusterko.
No. Bo Michał zamówił, kupiliśmy takie lusterko, które będziemy sobie montować o tu. I o, takie piękne lusterko. Z jakiej to firmy?
Mikawi.
Mikawi. I to jest takie lusterko, do którego się podłącza kamerkę. Kamerkę się montuje z tyłu auta i cały czas wtedy widać, co się dzieje z tyłu i również przy parkowaniu tam pokazuje tak niżej obraz, tak? I pomaga przy parkowaniu.
Tak.
No i kupiliśmy też e, brakujące czujniki parkowania, ale to, co pozostało po tych czujnikach dwóch, to tam będzie trzeba też powymieniać.
To jest do wymiany.
Chyba kosteczki, czy co?
No, kostki ogólnie całość tam tak naprawdę trzeba wymienić.
Może jest potrzebny jakiś chwytak?
Aro, aro, aro.
O, dokładnie taka kamerka. Michał kupił jeszcze ściereczki z mikrofibry, żeby przesyłka była za darmo i, i wódę czterdzieści mocną.
I W D. No to nie mamy nic do odtłuszczania.
Jak to nie?
No co masz?
No, a nie robiłam hybryd nigdy?
A ja cię tam wiem, co ty robisz.
No, mam odtłuszczacz, mam aceton i mam cleaner.
No to idź.
Michał teraz przeprowadza kabelki. Przeprowadziłeś skąd kabel?
No stąd.
Tutaj od gniazdka.
Tutaj będzie trzeba jakoś ładnie to zrobić.
Ale mam te trzymaczki.
Uszczelką i tutaj bo boczkiem tu do góry. I myślę, że to jest dobry pomysł, bo to jest bardzo długie kable są. A tak to będziemy mogli te kable tutaj składować na tym.
Nie będą przeszkadzać, nie?
Więc nie będzie nic widać i nie będą przeszkadzać.
I tutaj będzie to lusterko. No. I już też ten G P S sobie tam gdzieś tam umieściliśmy. No to ogólnie mamy plan taki, tu mamy światło stopu i mamy plan umieścić tą kamerkę tutaj w świetle stopu, można to zrobić. Tu jest żarówka i nie można y, kamerki umieszczać tu, gdzie jest żarówka, ale legalne już jest tutaj gdzieś po boku. Y, no, tylko że przy okazji okazało się, że światło nie świeci, więc musimy zdjąć y, tutaj tą lampę, zobaczyć, jaka jest żarówka, kupić nową. Miejmy nadzieję, że to tylko żarówka. Dobra, zdemontowaliśmy, no i niechcący urwałam. Znaczy ono to się tak słabo trzymało, to nie tak, że ja specjalnie to urwałam, e, tą lampkę. E, no, ale tam też było takie natopione. I musimy kupić nowe światło stopu. Trzymie się?
Tak.
Nie urwałam.
Znaczy trochę urwałaś, ale... Bo to chodzi o to, że tą lampkę masz o tak o zrobić, nie? I teraz się trzyma i potem ją pszt, i do góry.
A, a, a ja tylko, ale, ale ja tylko, ale ja bardzo lekko to pociągnąłem, serio.
A ty ją rwałaś do góry zamiast przekręcić. Ale nie, no widać, że tu nie jest aż tak źle. W sensie no jest źle, ale ujdzie. To ma tylko świecić, to nie ma być jakieś... Może teraz tą kamerę byśmy wypuścili w taki sposób, żebyśmy ją stamtąd całą wypuścili i, i przy, przyczepili ją. No ona musi być chyba tak, nie może być do góry nogami, nie wiem, czy ona się obróci. To trzeba by było dziurę w tym zrobić, taką jak kamera.
Albo zrobić małą i jakoś to przykleić w taki sposób. Trzymaj. I tak?
I co?
Już chyba. Nie?
<laughs> Już? No, w końcu, bo my, minęło kilka dni ogólnie. E, zamontowaliśmy tą kamerkę. Co głupie było, trzeba było kupić lusterko, które się montowało tutaj. Nie ma żadnego trzymaka ani nic, tylko trzeba było na lusterko. A co jeszcze jest głupie, to za tą kamerką jest yy, wentylacja, więc... No, ale połączyliśmy.
No ale tak się montuje to niby.
Sprawdźmy. Normalnie jest kamerką, o. Znaczy lusterkiem. O, sprawdźmy, jak działa.
A, bo drzwi są otwarte.
Widzę do góry nogami.
Widzisz do góry nogami?
Tak.
Jak, jak się ją obraca?
Trzeba odsilikonować i zmienić.
I przy, przyczepili ją, no ona musi być chyba tak, nie może być do góry nogami, nie wiem, czy ona się obróci. Nie. Musi się obracać. O, tutaj coś jest? Nie. Nie.
Ty tak ładnie to zrobiłeś.
No pewnie, że do góry tym. Nie no. Trzeba lusterko do góry nogami może zamontować. No dobra, ale ważne, że działa.
No dobrze, fajnie. No działa, o, widzimy to, co jest za autem do góry noga. A może tak zostawimy, to będzie taki challenge, jak będziesz się cofał tym autem.
Co prawda nie widać dołu samego. Nie.
No ale w drugą stronę będziesz potem robił kamerkę, nie? Biedny. A Michał tak się starał i jeszcze tak mi się chwalił, jak ładnie zasylikonował i wszystko zrobił, biedny.
No shit happens, no jak to mówią.
<laughs>
Dobra, no to obracamy ręcznie. A, nożyczki są u góry, bo ktoś się zabrał.
No a Michał tak ładnie zrobił tą kamerkę, tutaj zasylikonował, wszystko pięknie wygląda. I teraz będzie trzeba to odcinać i montować znowu.